W Bibliotece Głównej odbyło się kolejne spotkanie Grudziądzkiej Grupy Literackiej Świt. Tym razem swoją poezję prezentowało kilku twórców skupionych wokół Świtu właśnie. Tematem przewodnim spotkania były myśli malowane podczerwienią.
Pan Wiesław Pawełko pewnego dnia zapukał do naszych drzwi i zaproponował właśnie takie spotkania grupy literackiej. Na początku to były takie ogólne informacje, że chcieliby się spotykać artyści i autorzy z Grudziądza i czy biblioteka byłaby chętna do współpracy. No oczywiście, że tak, jak najbardziej, bo to jest to miejsce, gdzie ludzie tacy powinni się spotykać. Bardzo miło mi przywitać Państwa i naszą grupę literacką, kulturalną literacką, <laughs> literacko-kulturalną Świt. Dla mnie chyba najważniejsza jest ta integracja, właśnie dzisiejsze spotkanie, które za chwilę będziemy mieli okazję, to jest to pierwsze ich spotkanie, kiedy przedstawiają wspólną poezję. Tak? Dotychczas były to pojedyncze spotkania, każdy autor sam siebie prezentował, a teraz jako zespół się zaprezentują i myślę, że to jest właśnie najbardziej cenne.
W rubinach są dni najpiękniejsze, bo miłość w nich zawsze króluje. W purpurze koralik czerwony, gdy kochasz i miłość szanujesz.
Teksty zostały wybrane specjalnie na tę okazję. Są to właśnie myśli malowane podczerwienią. Dzisiaj też będzie można zaopatrzyć się także w te teksty. I one zostały specjalnie dobrane przez właśnie koleżankę Janinę Tarnawską. Debiutantem w tej grupie jestem ja. Pozostali już mieli spotkania indywidualne, więc są o tyle silniejsi ode mnie i z lepszej jakby pozycji startują. Nie ukrywam, dla mnie jest to pierwszy raz taki występ. Nie wiem, kiedy się odważę następny raz, bo z wiadomych względów no to nie jest tak łatwo wyjść przed publiczność i pokazać się z tej strony. To co innego takie spotkania, występy, rozmowy krótkie, udzielanie wywiadów, a jednak co innego, jednak będzie to spektakl około godziny trwał, więc no, trzeba wytrwać i w jakiś sposób zachować formę, nie? I z najlepszej strony się pokazać. Graj rekwiem, bardzie zimowych wieczorów, ja tylko kredą w białym kominie oznaczę noc w rodziny. To są różne drogi, można powiedzieć. Tak jak wspomniałem poprzednio, one są dobrane tematycznie, nie? Ale jakby patrzeć przez taki przegląd każdego z nas, nie? Sięgamy po różne formy, nie? Ale przede wszystkim myślę, że duża część z nas Jakby przetwarza swoje myśli, swój punkt widzenia, swoją filozofię, spojrzenie na świat i na życie. I każde spojrzenie jest inne. Każde spojrzenie jest inne, inaczej postrzegamy to. Może postrzegamy to wspólnie tak samo, ale wyrażamy inaczej.
Czwartkowe spotkanie było ważnym sprawdzianem dla wszystkich, którzy prezentowali swoje teksty, a wszystkich tych, którzy chcieliby do tej grupy dołączyć, zapraszamy na cykliczne spotkania otwarte.
Chciałbym wszystkich zaprosić na otwarte spotkania, które się odbywają w każdy ostatni piątek miesiąca w kawiarni staromiejskiej na ulicy Solnej. Wstęp jest wolny, można przyjść, usiąść, posłuchać tego, co mamy do powiedzenia, posłuchać wierszy, muzyki, śpiewu.
Gdzieś po drodze zgubiłam wątek i sens życia. Dlatego powrócę do miejsc kiedyś zapomnianych, dawnych myśli poszukam i prawd zagubionych. Poszukam siebie i ciebie. Świadkiem nam będzie księżyc i gwiazdy na chłodnym niebie. Potem ze szczęścia zagwiżdżę i inną wybiorę drogę, może lepszą, prawdziwszą.